Dzień dobry moi drodzy, witam się z wami w pierwszym stambulskim vlogu roku 2020 na moim kanale. Jestem właśnie w dzielnicy Beşiktaş. Jadę zaraz spotkać się z moimi znajomymi, a co się będzie działo później, tego nie wiem. Czas, żebyście poznali ziomków dzisiejszego odcinka. To jest Utko, to jest Kan.
Hi.
Kana poznałem na koncercie Agabi w zeszłym roku, to chyba kojarzycie. Utko jest barmanem tutaj właśnie w Kadikoy, więc chłopaki powiedzieli, że mnie dzisiaj oprowadzą i pokażą nam jakieś fajne rzeczy w tej... Is it the most hipster district in Istanbul, you'd say?
Yes, like I said, look at my shirt.
Więc jest to podobno najbardziej hipsterska dzielnica Stambułu i właśnie tutaj w tych rejonach będziemy się dzisiaj kręcili. Ten bar, który widzicie za mną, nazywa się Phil i właśnie w nim pracuje Utko jako barman, ale wydaje mi się, że 16 to jest jeszcze trochę za wcześnie, żeby zacząć pić, więc przyjdziemy tu chwilę później. Swoją drogą właśnie poznałem jedną barmankę z tego baru, która powiedziała: o, mieszkałem w Polsce. Gdzie? W Koninie. Wait, so Fenerbahce is a football team from Fenerbahce.
Yeah.
And what's the other rival team in Istanbul?
We have got three rival team, to three big football clubs. Like one of is Beşiktaş, one of is Galatasaray, one of is Başakşehir, and the Fenerbahce.
Uh-huh. Oh, so it's four.
Yeah, it's four, and all is the Istanbul team.
So is there like big fights when they're like playing the...
Big fights.
Oh, fuck.
Like a derby?
<laughs> Big fights, you see
Yeah, like a...
The
fucking chaos, the blood, the swords. <laughs> It's a fucking gladiator scene. <laughs> The football in Turkey, like, there are only maybe like two or three things they take very seriously. Religion, football. I would say, yeah, that's it. <laughs>
I oczywiście taki klasyk ze Stambułu. Jak widzicie, akurat ten pies to raczej ma dom, ale tamten, tamten i tamten i ten, jeszcze tego nie zauważyłem, są raczej bezdomnymi psiakami, które sobie właśnie tutaj chillują na ulicach. Do you guys always like take care of like homeless animals and
Oh yes, Turkey is so helpful about that.
Yeah.
Like, we take that very seriously. They're always fed, they're always taken care of.
So it's like Turkish culture basically, like take care of the homeless animals.
Yeah.
And the tag means that they are like sterilized and
Yeah.
They're well taken care of. Like, I mean, they're
They are vaccinated about the.
vaccinated, are complete. I would say that.
All right, that's really cool. That's nice.
To jest również taka stambulska klasyka, o czym wspominałem wam nieraz. Ludzie sobie siedzą w parkach, chillują właśnie w cieniu całymi dniami. Niekoniecznie alkoholowo, bardzo często właśnie po prostu siedzą i jedzą sobie na przykład słonecznik. Ciężko jest znaleźć jakiś kawałek cienia, który nie jest zaanektowany przez kogoś, kto sobie w nim siedzi, wszędzie dookoła. Ale tutaj znaleźliśmy kilka drzew, które jeszcze nie są okupowane. Dobra, wiadomo, dlaczego te trzy drzewa nie są przez nikogo przejęte, bo tu jest po prostu trochę mokro i błoto. Więc szukamy dalej. No nie jest łatwo znaleźć jakieś miejsce, w którym można sobie usiąść. Yapıştır. Dude, why are you wearing like the canvas of a couch as a shirt?
Like, I wouldn't say that actually. It's a lot traditional Ottoman state culture thing, but
Şimdi ben dilencilik yapmıyorum. 2 lira bozuk verir misin bana? Sen?
O Polonyalı.
Ha, English.
Polish.
İngiliz yok.
Okay, back to your shirt. So it's a shirt from Ottoman Empire.
Yeah, for sure. Like my grand grand grandfather was an Ottoman fighter. Like after he won the war, the king would come to him like, "This is your shirt now for the victory." Nah, just some.
And he got.
Yeah, these shoes. <laughs> Yeah, but no, these are from Atatürk used to wear them.
So the shoes are from your grandfather as well?
<laughs> Like our grandma.
Çoraplar nereden?
I think you're lying.
No, where did you get them? No, I wouldn't say that.
Okay, could you try to explain to me what's the law when it comes to like drinking alcohol in Turkey?
Oh, it's normally illegal to drink outside, but Istanbul people, when it comes to them, it's about drinking anywhere possible.
Türkiye'de mi? Tabii yasak.
Like the parks you see is the beach, not in the parks, and stairs.
Bayağı halka açık alanda ve sigara ve alkol satmak yasak.
But what would happen if the police would come here and they see that we're drinking beer in a park?
Bir şey siklenmiyor.
Ah, he would say, mind if I see your ID?
8 yaşında çocuklar sigara alıyor.
And you would show him your ID. And it was like, oh, you guys shouldn't be drinking here.
Evet, ben vermiyorum. Ya benden alabiliyorlar.
And he would say, blah, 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 little chit chat.
Benden istedikleri zaman ben vermiyorum.
And then he would let head on.
Kaç yaşındasın oğlum sen diyorum, 8 lan pezevenk diyorum.
Like, that's it.
Okay, so it's not a problem.
Sigaramda yaşından daha fazla, paketimde daha fazla sigara var yaşından diyorum.
Unless you're not doing any trouble, you're not drunk, you're not messing anything around, it's just.
Yeah, if you're
Yine 20 tane
O da
not getting in a
var.
diyor ki bana o zaman 12 tane ver abi eşitlensin diyor.
fights, bothering people.
Podszedł właśnie do nas ziomeczek i zostawił wizytówkę. I to jest właśnie taki.
What was kurwa?
<laughs> I didn't say kurwa.
You just ruined it, man.
That's like the worst thing you're saying, like I'm Polish and everyone's like kurwa. <laughs>
I don't know any other words. Teach me then.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Merhaba.
Merhaba. How are you? Oh no.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Yes.
Okay, how do you say how are you?
We don't really say that. Like a lot of people are saying like jak się masz, but we don't really use that in Polish.
What do you...
Like a lot of foreigners would say, yeah, you
We have iyi akşamlar too.
Okay, let's
have jak się masz, which is like good evening, right?
Yeah.
Yeah.
Yes.
yeah.
But in Poland, like let's say, okay, you could say jak się masz.
Let's say İyi akşamlar.
Jak się masz?
İyi akşamlar.
Mam na imię Arkyn?
Mam na imię. Arkın. Меня зовут. It's Russian.
It's not the same language.
I know.
<laughs> Tak, nie.
<laughs> Tak, nie.
So you have dzień dobry, dziękuję, tak,
Küfür hala sormadı.
Belki.
nie. Other words than kurwa.
Aynen.
<laughs>
They do exist, other words than
Ben olsam direkt küfür sorardım zaten.
That,
Yabancılara bir şey öğreteceksen küfür
kurwa exist in Polish language.
yeah, that's good.
öğreteceksin.
Where is?
Gdzie jest?
Gdzie jest? That in Russian it is gdzie.
Neyse sen kilo mu verdin?
Posiedzieliśmy sobie chwilę w tym Moda Parku, właśnie się zawijamy, idziemy gdzieś dalej. I jest taka jedna rzecz, o której mówiłem już we wcześniejszych vlogach, ale zakładam, że wielu z was tego ich nie widziało. Podszedł nas ziomeczek i zostawił nam swoją wizytówkę. I tak jak mi się wcześniej wydawało, że ludzie, którzy sprzedają alkohol w parkach, to są jacyś po prostu przypadkowi ludzie, którzy kupują to alko w sklepach i później odsprzedają, to byłem w błędzie, ponieważ okazuje się, że to jest po prostu na przykład jakiś supermarket, który wysyła swoich ludzi do parku. Oni zostawiają wizytówki, później się tylko na WhatsAppie pisze lokalizację, składa się zamówienie, czy robi się fotę siebie, żeby oni wiedzieli, kto jest kto. No i przychodzi ziomeczek, przyjeżdża na skuterze, przynosi wam jakiś tam, nie wiem, co chcecie, czy alkohol, czy jedzenie, Coca-Colę, cokolwiek jest w tym markecie.
Yemin ediyorum narkolar.
I co ciekawe, nie liczą sobie za to nic więcej. Nie ma żadnej opłaty 10 zł za dowóz czy coś, tylko po prostu są ceny takie jak w sklepie. I to jest taki klasyk w Stambule.
Ama siyahlar çok güzel.
Kociaki, psiaki.
Evet, evet. There's so many.
I know, but it's crazy. Like, I haven't seen, but they're not aggressive. That's really cool.
Yeah, exactly.
<laughs> No, I thought he was kicking the car.
But that's an aggressive animal here.
<laughs> I thought he was hitting the car and I was like, what the fuck? He just had one beer. <laughs> It's like... <laughs> Nie znam oczywiście żadnych statystyk, ale z moich doświadczeń podróżniczych jak na razie wynika, że chyba w Stambule czy ogólnie w Turcji to bezdomne zwierzęta żyją najlepiej. Jeżeli znacie jakiś inny kraj, który również ma taką kulturę opiekowania się bezdomnymi zwierzakami, to dajcie znać. Wydaje mi się, że mogą to być na przykład Filipiny, tak jak Bartek tam wrzuca z Igna cały czas jakieś psiaki. Chyba sobie całkiem dobrze tam radzą. Zobaczcie tutaj jaki oldschoolowy segment. Jeden i drugi. What's going on with these carts? Like I see a lot of guys having some stuff on their carts and people are buying something from them.
They're like it's like scavenging. People like he would come around with the cart, like go around, ask people if they have anything they're not using anymore. He would buy that from them for a cheap price. Then he would walk around the street with the cart with the things he bought, and ask if people are interested. Like somebody goes, "Oh, is that book for sale? Can I buy that book?" Like, oh, there are maybe chairs and all computer parts and all kinds of things. As you can see, like Clothing and CDs. I'm seeing a mug. You see, he gets them from a cheap price, then sells again for a cheap price, but still makes a profit, like scavenging, I would say.
How do you call it in Turkish?
Eskici.
Eskici. So this guy is an Eskici.
Eskici. Yeah.
So that's the famous girl that lived in Konin in Poland.
No.
Why did you go to Konin? Tell everyone. Why would...
Konin is wonderful place. <laughs> Have you ever been in Konin?
No.
<laughs> And you are Polish?
<laughs> Yes.
<laughs>
Why are you shooting at me? What do you want? My hand?
That's the rule.
I'm good.
You are totally healthy.
Okay, sweet. Słuchajcie, oczywiście żarty żartami, bo ja nigdy w Koninie nie byłem, nie znam nikogo z Konina, ale jeżeli wy znacie albo jesteście z Konina i potraficie mi wytłumaczyć, dlaczego któryś już raz spotykam Turczynkę czy Turka, którzy studiowali w Koninie, to będę bardzo wdzięczny za wytłumaczenie. Bo wydaje mi się to taką dosyć mocno randomową miejscówką.
Önce ona TFT'yi öğret.
Dobrze, że mamy zniżki, bo mamy tu znajomości.
Şekerleme de mi?
Whisky sour, które nie jest na lodzie, jest chyba bez angostury, więc to jest jakaś wariacja. Ale jest bardzo dobre. Bez kitu. W takich średniej jakości barach w Warszawie znajdziecie takie whisky sour za 20-25 zł. Tutaj normalnie kosztuje prawie 40. Why are you here again?
What are you telling?
I was just saying that that's the best cocktail I ever had in my life.
Really?
No, actually I said it's 2 times more expensive than in Warsaw. <laughs> No i moi drodzy, witam się z wami ze znajdującego się po europejskiej stronie Stambułu Beşiktaş, które na pewno już niejednokrotnie widzieliście w moich poprzednich filmach, a nawet jeśli nie na filmach, to na moich ostatnich postach na Instagramie, bo jak wiecie, jestem w Stambule już trzeci dzień dzisiaj, a ostatnie 2 dni imprezowałem właśnie na Beşiktaş, nie brałem z sobą aparatu, ale na Instagramie zawsze coś się pojawi, bo trzeba do tego tylko telefonu. You guys usually party in Beşiktaş or more in like Kadıköy?
I think I come to Beşiktaş because it's more cheaper and more like, how to say, being a something small is a something nice than a much bigger, because you close to everything here.
When you're going out with your friends, just regular.
Well, by the way, Milky is also living in Beşiktaş. His house in Beşiktaş.
You're the girl from Beşiktaş?
Yep.
Oh, okay.
I think the Milky can explain you Beşiktaş much more better than me, I think.
Why Beşiktaş is better than Kadıköy?
They're more like Accepting. Like in the cafes, they're more cuter and they treat you well. But in Kadıköy, it's like okay, take it, it's your coffee.
Oh, okay, so they don't really care about you and they're like...
Yeah,
So you're saying that Beşiktaş is more friendly?
Yes, more family-like, yeah. Because like it's small and everybody knows each other. And if you go to a coffee shop like two or three times, they like love you <laughs> sincerely.
Oh, okay, alright.
Yeah. And I think it's a cute thing.
I to jest ciekawe, bo ja bym na przykład powiedział, że właśnie Beşiktaş jest tą taką bardzo popularną turystyczną dzielnicą, gdzie macie tłumy ludzi, imprezy, kluby i tak dalej. Ta koleżanka mówi, że jej zdaniem właśnie tutaj mniej ludzie mają cię w dupie, więc to jest ciekawe. Jeżeli chodzi o maski, w ogóle zobaczycie, że naprawdę mnóstwo osób nosi tutaj maski. Jest to oczywiście w komunikacji publicznej i tak dalej, po prostu 100% osób, bo ochrona mega gania. Natomiast jeżeli chodzi o miejsca publiczne takie jak ulice, powiedziałbym, że z 80%. Jedną z przyczyn jest to, że mandat za nienoszenie maski w miejscu zatłoczonym podobno potrafi wynieść nawet i 500 euro. Merhaba. No i oczywiście klasyka, ponieważ dzień w Turcji bez lahmacuna to dzień stracony. Całe 3,50. Lahmacun to moje życie. We got more.
You need to try this.
What's that? That's pita, right?
Yes, pita.
So it's like another type of Turkish pizza, we can say.
Yeah, but with a much more, you see that?
Yeah, like more like Italian or American pizza.
Yeah.
To tutaj widzicie menu, więc macie bardzo różne pide. No w sumie to jest jak pizza, po prostu różne rodzaje pizzy. Turecka kuchnia to jest po prostu przekozak. Jestem tak najedzony, że zaraz pęknę. Jest godzina 22, a my zamiast iść imprezować, to idziemy na kawę. Ciekawy koncept takiej kawiarni z lecącym jakimś psytrancem. Niestety my się musieliśmy wcisnąć do takiego zamkniętego pomieszczenia, bo tam wszystko na zewnątrz jest już... Seplenie się. Jest już pozajmowane. Więc szybka kawa, a później lecimy gdzieś dalej.
No i chyba to by było na tyle, jeżeli chodzi o taki dzisiejszy luźny dzień w Stambule. Ja też nie mam jakiejś wielkiej spiny, żeby ten Stambuł nagrywać, bo powstało już z niego mnóstwo vlogów. A poza tym na pewno jeszcze będę miał naprawdę dużo czasu, żeby coś tutaj ponagrywać, ponieważ luźno sobie tak na razie myślę, że po tym jak teraz za kilka dni wyruszę w głąb Turcji, to po prostu później przed wyjazdem do innego kraju, nie wiem jeszcze jakiego, wrócę sobie do Stambułu na kilka dni, może kilka tygodni, więc nie ma żadnej spiny. A teraz siedzimy sobie w parku, który też już widzieliście setki razy na vlogach. Są tutaj schodki, przy których siedzą sobie ludzie, chillują sobie, piją piwko, rozmawiają. Niektórzy widziałem nawet, że przynieśli swoje własne krzesła. Więc tyle. Dajcie znaka, jak wam się takie no bardzo luźne vlogi podobają. Zmęczony już jestem, to był długi dzień. I co? I chyba tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.